Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. Dzisiaj odpowiedzi na pytania wasze, które przypominam, jedna osoba może zadać tylko jedno darmowe pytanie. Raczej nie oszukacie mnie, bo po prostu mam to wszystko zapisane, posegregowane, także jakby ktoś próbował dwa pytania, to mu się nie uda. No bo już się to zdarzyło niestety. <laughs> Dwa razy. No co jeszcze? Jak po prostu chcecie się więcej dowiedzieć, no to zapraszam na odpłatne wróżby, tak? Także dzisiaj na kilka pytań. No, macie problemy, większość z Was, wiadomo, tam z miłością, z partnerem. Będę zbierać te pytania i tak raz w tygodniu może postaram się odpowiadać, bo codziennie też nie mogę Wam odpowiadać na te Wasze pytania, bo mam swoje po prostu tematy, które bym chciała pokazać w filmikach. Dobrze, więc zaczynamy. Gosia i Dominiko, czy mamy jakąś wspólną przyszłość? Gosia urodzona 14. I Dominik urodzony. Czy mamy jakąś wspólną przyszłość? I sprawdzimy, z czego to wychodzi, jak to po prostu między wami, czy w ogóle coś się zacznie dziać. Z czego tutaj wychodzicie? No dobrze, to wszystko poprzesuwamy troszeczkę, bo tu nam to przeszkadza. I układamy. Pani Małgosiu, wychodzi tu Pani z takimi swoimi marzeniami. Pani marzy, żebyście stworzyli jakiś taki wspaniały związek, tak? I to jest na razie tutaj widzimy w sferze marzeń.
Trochę tutaj w teraźniejszości pokazane jest, że on jakby panią wykorzystuje może, czy finansowo, czy pani mu pomaga w jakiś sposób, bo tak jakby była między wami jakaś taka przyjaźń, ale tutaj widzimy, że on coś tam chce więcej od pani brać. On tu w ogóle wygląda, jakby po prostu miał kogoś. Może jeszcze nie na stałe, ale już po prostu jest jakaś trzecia osoba, którą po prostu może pani nie wie, ale on kogoś ma, także jest zajęty. I tak wychodzi na to, że on z kimś żyje w konkubinacie tak zwanym. Może to nie jest małżeństwo, ale konkubinat. No tak na siłę, jakby pani chciała, mogłaby pani z nim stworzyć związek, ale musiałaby pani dużo wspierać go finansowo, tak? Czyli myślę, że on nie jest tego wart. Ale pani jest tą numerologiczną dziewiątką. Pani tutaj się bardzo kieruje też intuicją swoją. Jest pani bardzo spostrzegawcza. Też wyczuwa nastroje innych ludzi. Może dlatego podświadomie pani czuje, że między wami może coś tam być, tak? Ale też to jest tylko tak jakby sfera pani marzeń. Także dziękuję na razie pani Gosi. Teraz pytanie zadała pani Ewa. Czy pani Ewa w tym roku wykreuje sobie partnera? Czyli pyta się, czy kogoś pozna, tak, pani Ewa? Tarotem anielskim powróżymy pani Ewie. Czy pani Ewa w tym roku kogoś pozna? Czy sobie wykreuje go? I zobaczymy. Raz. Czy pani Ewa kogoś pozna? Dwa. Trzy. I cztery. Może dołożymy jeszcze jedną kartę o przyszłości.
Pani Ewo, na pewno Pani kogoś pozna, bo widzimy tutaj króla wody, czyli króla kielichów, tak? Otwórz swoje serce i umysł na osoby, które są wokół Ciebie. Dobra i płynąca z serca rada, praca charytatywna. Ale tutaj chodzi, Pani Ewo, że ktoś już tam koło Pani się kręci. Pani zna tą osobę, ale oprócz tego pozna Pani jeszcze jednego mężczyznę, młodszego, tylko będzie Pani musiała na niego uważać, tak? Trzeba będzie troszkę uważać, bo mamy tutaj piątkę monet, żeby nie wpaść w jakieś tarapaty finansowe przez mężczyznę. Jeszcze tu karty radzą, zadbaj o siebie, wprowadź nową dietę, tak? Bo koło Pani rzeczywiście tutaj będzie się kręciło dwóch, trzech mężczyzn, ale myślę, że tutaj takich dwóch bardziej do Pani zakochanych, ale też, no jak to wiadomo, z mężczyznami musimy na nich uważać. No i to wszystko, Pani Ewo. Wykreuje sobie Pani tego mężczyznę w tym roku. Trzeba zachować zdrowy rozsądek. Także życzę powodzenia. I zobaczę następne pytanie od Pani Danuty. Czy w tym roku zamieszkamy razem i czy zalegalizujemy związek? Aha. Czyli jest sobie jakaś para. Danuta i Krzysztof. Czy w tym roku zamieszkamy razem? Czy w tym roku? Dobrze. Czyli tak. To będzie pani Danuta. To będzie pan Krzysztof. Co oni tam sobie myślą? Czy zamieszkają razem? I czy wezmą ślub?
Pani Danusia wyszła nam tutaj jako gwiazda, czyli jest to bardzo dojrzała kobieta, która wie, co chce od swojego partnera. I chce być też tak jakby spełnioną kobietą, tak? Także bardzo fajnie tu pani Danusia wyszła. Teraz pan Krzysztof. Pan Krzysztof właśnie myśli, żeby pójść dalej w tym związku, także fajnie. No, czy zamieszkacie razem? Tak, zamieszkacie, bo jest tu szóstka mieczy, czyli i tak jakby pani z nim zamieszka, tak? No i czy weźmiecie ślub? No tu trochę będą takie zloty i po prostu upadki, tak? Zloty i upadki z tym ślubem, tam zawirowania, ale moim zdaniem weźmiecie. Może nie w tym roku jeszcze, ale weźmiecie ten ślub. Także tu dziękuję teraz dla pani Danuty i Krzysztofa. I jeszcze ostatnie pytanie dla pani Ewy. Czy coś z tego będzie? Czyli znowu, czy coś z tego będzie? Czy coś z tego będzie? Oj, dziewczyny, dziewczyny. Dobrze. Zobaczymy, czy coś będzie ze związku między Ewą a Marcinem. Ewa urodzona. Jak się potoczy związek Ewy i Marcina? Coś tam się zaczyna dziać, coś tam się dzieje, ale powiem tak szczerze, że te karty nie wróżą tutaj jakiejś wspaniałej przyszłości. No rzeczywiście, teraz może jest troszkę lepiej, tak? Czy Czy moglibyście się nawet spotykać i to by się troszkę rozwijało, ale w przyszłości niestety widzimy tu piątkę mieczy i czwórkę kielichów, czyli takie właśnie rozstania, rozbicia. Także niestety Pani Ewo, nie chcę tutaj źle wróżyć, bo wiadomo też wróżba jest na 90%, nie na 100%. My podejmujemy decyzję, także tutaj rzeczywiście ten związek nie wychodzi super, ale zawsze Pani może, jak Pani będzie zależeć, może walczyć o ten związek, jak to się mówi, żeby on przetrwał lub żeby w ogóle zaistniał, ale tu naprawdę wychodzi na to, że tego związku tak jakby nie będzie. No, między Wami nie będzie miłości i dlatego nie będzie tego związku, jak to się mówi. No dobrze. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie mojego filmiku. <clears throat> Możecie zadawać pytania, ale po prostu dostaję tych pytań coraz więcej <clears throat> i po prostu będę się zastanawiać, które wybierać chyba, bo cały czas powtarzają się takie same, podobne te pytania. Dobrze. Zapraszam na moją stronę www.astylla.pl. Tam są moje dane kontaktowe. Możemy się umawiać na wróżenie, także tylko wiadomo, odpłatne. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie <clears throat> i do zobaczenia. Pa, pa!